Analizie warto poddawać wiele rzeczy, trailery, przecieki prasowe, ale i gameplaye, szczególnie takie, które obrazują co najmniej kilka mechanik mających znaczenie w wyczekiwanym tytule. Stąd też postanowiłem bardziej przyjrzeć się gameplayowi z Wild West Online, bo wzbudził on nie tylko moje, ale i wasze spore zainteresowanie. Ostatnio przysiadłem do niego z moim znajomym i odrobinę podywagowaliśmy. Wnioski? Zaraz usłyszycie, ale najpierw przypominam o subskrypcji wraz z dzwoneczkiem. Wiem, że ponad sześćdziesiąt procent naszych oglądających nie subskrybuje naszego kanału, a zawsze warto. Teraz natomiast wypada się przywitać, tak więc hej widzowie, nowi i starzy, ja jestem Xaorus i lecimy na dziki zachód. Zacznijmy od tego, co widać na początku, a mianowicie od kreacji postaci. Zbyt wyszukana to ona nie jest i zawiera się w dwóch płciach, trzech typach twarzy i kolorach skóry oraz włosów. Ewentualnie możemy pokusić się o detale, w skrócie nic specjalnego. Rozbudowa. Mam przynajmniej nadzieję, że pojawi się szybciej niż myślę. W innym wypadku kreację będziemy mogli uznać za bardzo ubogą. Wypadałoby dodać chociażby początkowy strój naszego kowboja lub broń, z jaką zaczniemy. Oj, przydałoby się. Od razu jednak przechodzimy do lokacji startowej, która wygląda naprawdę klimatycznie. Dziki zachód jak ta lala, od stacji kolejowej po wszystkie budynki. Zaimplementowano między innymi system pozwalający szybko odszukać główne punkty miasta. Bardzo fajny feature. Coś jak motyw oznaczenia na kompasie w E S O, jednak przeniesiony bezpośrednio na budynki. Bary, sklepy, poczta oraz tablice z ogłoszeniami i gazeta, która pozwoli poczytać aktualności ze świata gry i nie tylko. Klimat jest i to spory, jednak niewątpliwie na uwagę zasługuje również zaprezentowana szata graficzna, która robi wrażenie. Nie mówię oczywiście o wszystkich elementach, ale lasy, jeziora czy samo miasto i jego miejscówki są imponująco dobre, jak na aktualną fazę. W tym momencie jednak nie hypuję, bowiem gra wygląda dobrze wyłącznie na materiale, który został wysłany przez producenta. Owszem, całość jest ładna, ale pamiętajcie, że gra stoi z tego, co się orientuję, na tym samym silniku co War Z, Infestation czy Romero's Aftermath, czyli kilka z produkcji, które wyglądały ok, całkiem znośnie, jednak strasznie, ale to strasznie ścinały. Ich optymalizacja wołała o pomstę do nieba. Dodatkowo, gdybyśmy już teraz dostali produkt z tak sztywnymi animacjami oraz średnim ruchem naszego wierzchowca, no to klops, ale do wczesnej alfy jeszcze sporo może się zmienić i zmieni się z pewnością. Na dany moment po prostu całość wygląda w porządku i jest przyjemna dla oka, szczególnie pod względem tekstur oraz elementów statycznych. Środowisko zaaranżowano w sumie w bardzo dobry sposób i przypomina to naprawdę dziki zachód. Bar wygląda jak prawdziwy bar, podobnie z uliczkami czy okolicznymi terenami P V E i nie tylko. Jeżeli chodzi o bar, tutaj jeszcze wrócimy, bo w nim znajdują się minigry. Czy będzie to element często eksploatowany przez graczy, trudno mi powiedzieć, ale obiecujące jest z pewnością jego istnienie.
Mowa o ruletce, w przyszłości również może o pokerze i innych kowbojskich rozrywkach. Aby jednak grać, wypada się na tym znać, bo sądzę, że mało kto od tak przekona się do hazardu i ewentualnego zarobku w ten sposób. To jednak nie jedyna rozrywka. Czy ja tam widzę przyjemności z paniami do towarzystwa? Ech, to tylko moja chora wyobraźnia, ale, ale to nie wszystko. Okazuje się, że możemy kraść, a jak kradzież to i reputacja. Wypada zatem ostrożnie tego typu czynności wykonywać, bo w innym wypadku trafimy jako poszukiwany i wówczas staniemy się łakomym kąskiem dla innych playerów. Za schwytanie rzezimieszka będzie można bowiem zyskać nagrodę pieniężną, jak również ewentualne nagrody dodatkowe. Bardzo dobrze prezentuje się również aranżacja podróży. Mimo że jak wspomniałem wcześniej, animacje ruchu czy też naszego konia do najlepszych nie należą, to już sam sens podróży na koniu nabiera innego znaczenia. Nie jest to bowiem istota ze stali, która pojawia się w grach, a potrzebuje ona karmienia, odpoczynku, dlatego przygotowano specjalne punkty, w których możemy odpocząć i dać czas naszemu konikowi na zebranie sił, podczas gdy my zajmiemy się ekwipunkiem czy surowcami. Sami gracze natomiast będą mogli, z tego co się zorientowałem, rozbijać dodatkowe obozowiska z niemal pełnym zestawem funkcji, które pozwolą zebrać owe siły. Ostatnim zaprezentowanym elementem pozostała natomiast walka, która okazuje się być całkiem rozsądnie przemyślana. Poza samymi starciami mówimy o wykorzystaniu oświetlenia celem przestrzelenia przykładowo namiotu wroga, aby go zabić i tak dalej, i tak dalej. Tutaj po raz kolejny jednak kuleją animacje. Wystrzały z broni są takie sobie. Ujmując zatem całość, no jest nie najgorzej, biorąc pod uwagę, że to jeden z pierwszych materiałów wypuszczonych do sieci. Czy jednak gameplay pozostawia niedosyt? Jasne, że tak. Mimo otwartego świata, co widać wyraźnie, nie pokazano pojedynku. Czy wyobrażacie sobie dziki zachód bez pojedynków w południe? Nie ma szans. Takie formy muszą się pojawić, bo inaczej wtopa. Formy eskorty ładunków z miasta do miasta, kolejna szansa na rozwinięcie systemu poszukiwanych. Skoro są szeryfi, to będą i czarne charaktery, a wówczas takie napady na banki, przechwytywanie bryczek z ładunkiem i skoki na podróżników są kolejnym elementem, moim zdaniem i nie tylko moim zdaniem, obowiązkowym. Mój przyjaciel potwierdza jednocześnie, że w tym tytule Indian nie może zabraknąć. Jeśli się tak stanie, to klimat Dzikiego Zachodu może nie być aż tak dobry, jakiego oczekujemy. Skoro gra ma w jakiś tam sposób, minimalny, ale ma zamiar konkurować o klienta z Red Deadem, bo tak z pewnością się stanie, to czerwonoskórzy muszą zostać dodani. Gadać można by dłużej, jednak nas interesowała analiza gameplaya. To też zrobiłem i muszę przyznać, że ten materiał w opozycji do samych screenów dał już pogląd na kilka istotnych funkcji. Czekamy, czekamy i czekamy, a co istotne, wczesna alfa ma zostać otwarta pod koniec wakacji, zamknięta beta jesienią, a open beta przed świętami Bożego Narodzenia. Wtedy z pewnością zobaczycie grę na streamach, ale i materiałach wideo w naszym wykonaniu. No i rzecz jasna, Founders Packi. Te istnieją i będą kosztowały dwadzieścia, czterdzieści oraz sześćdziesiąt euro.
To są ceny. Więcej natomiast na stronie producenta. Kończąc ten materiał wspomnę, że dookoła owej produkcji aktualnie kręci się niemała burza, która powoduje faktyczne wątpliwości. Jak się okazuje, podobno gdzieś tam siedzą osoby, które związane były z niezbyt ciepło przyjętymi survivalami, takimi jak właśnie Infestation czy Romero's Aftermath. Może to oznaczać, że optymalizacja będzie średnia, może to oznaczać, że gameplay nie będzie porywający i może to oznaczać, że te dwadzieścia, czterdzieści bądź sześćdziesiąt euro wydanych na wejście nawet do tych zamkniętych bet okaże się totalnie nieopłacalne. Jak natomiast wy zapatrujecie się na ową produkcję? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Jesteśmy ciekawi, czy ostatni gameplay napawał was optymizmem, czy też nie, czy wierzycie w plotki, czy skusicie się na zakup wczesnego dostępu, czy jednak poczekacie, bo przykładowo Dark and Light was zawiódł, a również miał być świetnym tytułem. Liczymy na wasze opinie w komentarzach. I to wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie również, żeby zostawić łapę w górę, jeżeli całość wam się podobała, a o subskrypcjach już chyba nie muszę przypominać. Na razie, cześć!